Magda Adamowicz, dzień dobry. Jesień w tym roku wyjątkowo łagodna, ale ta passa dobrej pogody powoli się kończy. Co prawda cały czas będziemy pod wpływem wyżu, ale to będzie tak zwany zgniły wyż, który przyniesie nam aurę ponurą i pochmurną. Na razie jednak możemy się cały czas cieszyć pięknym, słonecznym weekendem. Więcej chmur jedynie na Pomorzu Zachodnim. Tutaj słońca raczej nie będzie, ale w pozostałych regionach ono zdecydowanie się pojawi, zwłaszcza na południu kraju i na południowym zachodzie. I tutaj też najcieplej, bo we Wrocławiu zobaczymy nawet dziewiętnaście stopni. To oznacza, że lokalnie temperatura może dobić do dwudziestu. siedemnaście stopni dzisiaj w Łodzi, szesnaście w Warszawie, a najchłodniej będzie na Suwalszczyźnie, tutaj dwanaście stopni. Dzisiaj bez opadów, wiatr słaby z kierunku południowego, a więc nie będzie nam obniżał tej odczuwalnej temperatury, a ciśnienie idzie lekko w dół. Na barometrach w Warszawie dzisiaj w południe tysiąc dwanaście hektopaskali. Jeszcze niedziela zapowiada się